Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców czerwca. Szkoda, że czerwiec się już kończy, jest to jeden z moich ulubionych miesięcy w roku. Zawsze kojarzył mi się z nadchodzącym latem i przede wszystkim wakacjami, no i moimi urodzinami. Ale będzie następny czerwiec, także nie ma się co smucić. Tymczasem zapraszam Was na ulubieńców czerwca. Nie ma tych produktów dużo, ponieważ y, większość produktów po prostu by się znowu powtórzyła, a teraz chciałam Wam pokazać produkty, które się u mnie sprawdziły przez ten miesiąc i z których jestem bardzo zadowolona. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, to zapraszam Was serdecznie. Więc może zaczynajmy. Pierwszym ulubionym produktem, który już znacie z mojego kanału, to jest puder Bare Minerals w wersji oryginalnej. Z tym pudrem zrobiłam również filmik, jak go nakładam, test na żywo. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, to podlinkuję Wam na dole. Jestem bardzo zadowolona z tego produktu. Wiele z Was pytało mnie, czy nie wysusza mi cery. Nie, nie wysusza mi na ten moment, nie zauważyłam czegoś takiego jak wysuszenie, mimo tego, że mam bardzo suchą cerę. Żałuję, że tak późno go odkryłam. Świetny na lato, nie obciąża, nie obciąża skóry, nie klei się, także ja Wam serdecznie polecam ten produkt. Następnym produktem to jest rozświetlacz do twarzy, który teraz używam też również bardzo często. To jest rozświetlacz z firmy M A C w kolorze porcelanowy róż i to jest ten z Mineralize Skin Finish. Bardzo lubię ten produkt, pięknie rozświetla twarz, bardzo delikatnie. Ja go czasami nawet sobie tutaj na dekolt dużym pędzlem dam, żeby gdzieś tam ten dekolt się ładnie mienił. Także to był mój taki najwięcej używany rozświetlacz w tym miesiącu. Bardzo go lubię, naprawdę. Następnym produktem to jest róż do policzków. Róż do policzków z firmy M A C, Well Dressed. W końcu zmieniłam swojego koralistę, bo już po prostu miałam go dosyć. Cały czas go używałam namiętnie, non-stop. I nie wiem dlaczego, z czym to jest związane, że latem zawsze wracam do tego właśnie różu do policzków. Jest bardzo delikatny, nadaje taki, taki, taki naprawdę dziewczęcy look i nie ma, nie ma takich mocnych policzków, tylko są tak bardzo delikatnie podkreślone, tak naprawdę zdrowo wyglądające. Bardzo lubię ten produkt na lato i to był właśnie róż, który używałam najczęściej i myślę, że będę chyba go używała cały czas teraz, przez te pewnie ciepłe dni. Następny produkt również rozświetlający, tym razem do ciała, to jest olejek z firmy Nuxe. Bardzo lubię ten olejek, tak jak widzicie, ja już go mam bardzo długo, a zobaczcie, jakie zużycie jest prawie w ogóle, ponieważ jest tak wydajny. Ja wiem, że on nie kosztuje mało, ale on po prostu starcza chyba na wieki. Ja bardzo y, lubię rozświetlać sobie nim dekolt ramiona. I właśnie jego używałam w tym miesiącu, teraz kiedy wróciłam z nadmorza, yy, skóra była lekko taka muśnięta słońcem, bardzo ładnie to wygląda właśnie, kiedy sobie yy, delikatnie damy na dekolt, pięknie się błyszczy. Ja Wam naprawdę serdecznie polecam ten produkt, bo on jest bardzo wydajny. Nawet Wam powiem, że mm, jak sobie posmarowałam, na przykład dzisiaj posmaruję, wykąpię się i rano wstanę, to gdzieniegdzie jeszcze te drobinki z tego olejku yy, są na dekolcie, także naprawdę jest trwały i, i bardzo wydajny. Także Wam polecam serdecznie. Szybciutko przechodzę do następnych produktów. Kolejnymi produktami, bez których teraz się nie da żyć już, kiedy, kiedy już mamy takie większe słońce, to jest, to są te dwa produkty z filtrem. Pierwszy to jest olejek La Roche Posay pięćdziesiąt plus. Świetny produkt, mogłam go wytestować nad morzem, kiedy naprawdę było silne słońce. Nic się z moją skórą nie działo, skóra została lekko muśnięta słońcem. To nie jest tak, że skóra nam się w ogóle nie opala, jak mamy pięćdziesiątkę. Po prostu jest tak delikatnie zabrązowiona, nie ma tej takiej czerwieni. Naprawdę świetnie się sprawdził i fajny jest, bo się tak mocno nie lepi do ciała jak te inne olejki do opalania. Kolejnym produktem również z filtrem to jest ten krem do twarzy z Vichy. Ja mam tą wersję do suchej cery i u mnie sprawdza się naprawdę rewelacyjnie. Miałam, mogłam go wytestować również w, nad morzem, gdzie naprawdę słońce było silne. I ja mam taki problem, że ja mam popękane naczynka i jak tylko wychodzę troszeczkę na słońce, to moja twarz robi się momentalnie bardzo czerwona i ja muszę bardzo chronić twarz. I ten krem sprawdził się naprawdę super. Ja jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Świetnie się sprawdza z moimi podkładami z Bare Minerals, z Vichy. Podkład się trzyma, nie roluje się, nie bieli ten krem tak mocno twarzy, także naprawdę świetny produkt i cieszę się, że Agnieszka poleciła właśnie ten krem, bo u mnie sprawdził się genial-, genialnie i też Wam go polecam. Wypróbujcie sobie przede wszystkim ten krem, jeżeli macie taką możliwość, zanim go kupicie, ale naprawdę jest świetny. I kolejnym moim ulubieńcem to jest próbka, ponieważ nie mam pełnej wersji, to jest próbka zapachu Flora by Gucci i to jest ta letnia wersja, taka chyba na bazie mandarynki mi się wydaje. Pięknie pachnie, to jest taki mój zapach, jest delikatny, jest kobiecy, a zarazem kobiecy i bardzo fajnie na lato. Ja go ogólnie nie czuję, ale na przykład jeżeli zawieje wiatr, to, to na przykład ym, w tym momencie gdzieś mi tam ten zapach lekko przeleci koło nosa i po prostu jest naprawdę świetny, bardzo ładnie pachnie i mam nadzieję, że teraz na mm, tej bezcłowej, na bezcłówce będę miała okazję zakupić sobie pełną wersję, bo naprawdę bardzo mi się podoba. I kolejny produkt, tym razem do ust, jest to błyszczyk, do którego również powróciłam, błyszczyk z Maca Fashion Scoop. Bardzo lubię ten błyszczyk, również powracam do niego zawsze latem. Nie wiem też, czym to jest związane, widzicie, tak jak widzicie, latem gdzieś lubię po prostu takie delikatne róże, żeby to było takie, tylko ta skóra tak lekko podkreślona, bo i tak mamy swoją opaleniznę, i tak nie nakładamy dużo produktów na twarz, więc lubię tak delikatnie. I również właśnie powróciłam do tego błyszczyka. Bardzo go lubię, zresztą ja lubię wszystkie błyszczyki z Maca, ale kolor jest bardzo ładny, jest taki delikatny, mleczny. Ja go miałam na ustach, ale pewnie już mi się mm, starł. E, także ten błyszczyk był moim ulubieńcem. To wszystko, jeśli chodzi o moich ulubieńców. Widzicie, nie ma tych produktów za dużo, niektóre produkty się powtarzają, ale już mogę coś Wam na ten temat powiedzieć, na temat tych produktów. E, ja tymczasem się z Wami żegnam i... A słuchajcie, powiedzcie, co planujecie na wakacje, czy gdzieś wyjeżdżacie, napiszcie mi w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego filmiku, trzymajcie się ciepło, pa!